No zgadnijcie, gdzie dzisiaj jesteśmy. Dzisiaj jesteśmy na stadionie Bałtyku. Ale nie na tym stadionie Bałtyku, tylko na innym. Dzisiaj oglądamy mecz młodzików Bałtyku Koszalin, rocznika dwa tysiące dziesiątego, w tym poczynania zawodnika wybitnego, którego miałem okazję e, spotkać na żywo. Jest to zawodnik z numerem trzy. Znajduje się mniej więcej gdzieś tam i będziemy obserwować jego poczynania, ale dzisiaj też nie będziemy sami. Dzisiaj będziemy z widzami, którzy właśnie zaraz tutaj dojdą i już chyba powoli dochodzą. Witam. Witam. Dzisiaj nagrywam mecza.
Całego.
Tak, będę...
Na YouTube'a.
No, dzisiaj to zmontuję i, i będzie git. A powiedz mi, jak tam będzie dzisiaj forma Huberta na tym meczu?
Może strzeli gola.
Może strzeli gola. Bo nie wiem, czy wiadomo, ale Bałtyk Koszalin w lidze Koksi, tam na Łączy Nas Piłka są na miejscu pierwszym, dosłownie w grupie B swojej, tam młodzików, nie wiem jak się nazywają, i dosłownie kokrzą i rozgniatają wszystkich w, e, w lidze. To mam nagrać co? Mam nagrać tabelę, na jakim miejscu jest Bałtyk.
Mhm. Mhm.
Bałtyk na pierwszym miejscu jest, e, ten młodzieżowy, więc no osiem zwycięstw, przychodzi pora na kolejne.
A nie dziewięć?
Nie dziewięć? Nie wiem, pogubiłem się. Może osiem, może dziewięć.
Ja obstawiam siedem dwa dla Bałtyku.
Ja siedem cztery dla, dla...
A ja obstawiam... A ja obstawiam zwycięstwo do zera, o. Może popracują na defensywie. Hubert jest na defensywie, to może jak będzie wystawiony od pierwszego składu, to będzie. Czyli co, mamy debiutanta na dzisiejszym meczu. Z czwóreczką, gościu, dobra. Dobra, to ostateczne typy meczów było siedem dwa.
siedem dwa dla Bałtyku. Mówi to Gepard.
siedem dwa dla Bałtyku.
Gepard.
Dobra, albo ja chcę siedem jeden.
A słucham? siedem jeden. Dobra, to ja mówię, że będzie jakieś sześć dwa, pięć dwa, bo te wyniki meczów są naprawdę wysokie, ale no i tak mam nadzieję, że Bałtyk wygra tutaj ci młodzicy i sięgną po mistrzostwo jakieś.
Tylko zwycięstwo.
A tak tylko zwycięstwo, dokładnie tak. Jest nasza wesoła ferajna. No, ładnie. Jedzie grane. Teraz. Wszyscy już gotowi do rozpoczęcia.
Dobra, typy na mecz postawione. Możemy zaczynać. Chociaż muszę przyznać, że trochę stroje są ich podobne. Jest pierwsza akcja, podanie na prawo, ach. Przecięte, szkoda. Jest. No! Jest! Gol jeden zero. Mamy pierwszą ładną bramkę na początek. jeden zero, dobra, git. O! Będzie rożny. A.
Krzysiu powinien strzelać, nie?
Chyba tak. Może teraz.
Dawaj!
A, rzesz.
No, uderz!
No to teraz. No to teraz.
I... Ja!
No to teraz. Ach. Ach. Muszę powiedzieć, że mecze młodzików są bardziej te, takie interesujące, bo się większe dymy dzieją. Jeszcze kolejna akcja.
Ja!
Ajej. No nie, muszę powiedzieć, totalna dominacja tutaj na razie widzę. Jak z każdym rywalem w tej lidze.
No! To będzie gol. Zaufaj mi.
Teraz!
Krzysiu, zaufaj mi, że w tej akcji będzie gol.
No to teraz będzie.
Będzie. Ale pierwszy powiedziałem.
Wiem, że pierwszy. O, żeż.
Eee!
No tak. Gramy? Blisko było.
Jezus, wyczułem kłopoty.
A ja nie wyczuwam, bo jest pewny obrońca. No może nie w ten sposób, ale w ten sposób. O. Ładny dribbling, dośrodkowanie, ale złapanie piłki. Co tam się stało? Jest szansa, strzał! Jest! dwa zero! dwa zero mamy.
Humory widzę są niezłe. Jest wpyte, jest dwa zero, ale...
Bałtyczek, chcemy awansu, chcemy awansu.
Ale kogo wynik się sprawdzi? Czy mój, czy wasz?
To jest mecz o awans.
No wiadomo, że to jest mecz o awans.
Bo jeśli wygramy, to mamy pewny awans.
Oj, oj, oj.
Oj, oj, oj. A nie no, na pewno obrona.
Nie. Pewny chwyt. Oj, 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 kłopot. A! Pewny bramkarz. Pewny bramkarz, obrona na wysokim poziomie, ale na boisku musi wejść Hubert.
O Boże, myślałem, że to bramka.
Ja też. Łaj, blisko było. Trener coś chce od Huberta? A co?
Nie wiem, ale coś tam gada.
A, no oczywiście, no trzeba tutaj go wprowadzić na boisko jak najszybciej, żeby pewności w obronie dodał, bo no na razie obrona gra trochę niepewnie.
Oj, oj.
No zwłaszcza przy takich sytuacjach jak ta, no trzeba uważać, jest szansa!
Twoje słowa się potwierdziły.
dwa jeden, no moje słowa się potwierdziły. Mamy dwa jeden. Ale ja to powiedziałem od samego początku, no trzeba wprowadzić Huberta na boisko. Chcemy awansu, chcemy awansu, ale chcemy też na boisko naszego, naszego faworyta. Tak, dokładnie. A ci już nabrali wiatru w żagle. Wiesz, czym się najbardziej też charakteryzują te mecze młodzików? Że oni po utracie bramki nie czują się po prostu źle. W sensie, że nie siadają na wyniku, tylko oni po prostu atakują, atakują cały mecz. Więc stracona bramka nomen omen dodaje im skrzydła, a nie podcina. O, jest, o, jest topowy strzelec, szansa na bramkę, strzał! A żeż, blisko było. Wspaniale gra gracz z numerem siedemnaście. To jest dosłownie...
Zrób wywiad z Hubertem.
Słucham?
Zrób wywiad z Hubertem.
No zaraz zrobię, chyba, bo musi wejść na... Tu sam zainteresowany, ty musisz chyba wejść na boisko przecież. No bo jak to jest, że ciebie na boisko nie ma? Widzisz, już, już, cię, już cię na boisku nie było, już bramkę stracili. Brakuje najważniejszego ogniwa w defensywie.
Wiecie, która minuta?
Minuta jest, a nawet nie wiem jaka. Krótkie zagranie.
Bo ktoś mówił Kasper.
Ale stroje Bałtyku przy...
Brawo, bramka!
Stroje Bałtyku przypominają mi Crystal Palace, a stroje Atal tego Sokoła Gryfice przypominają mi Atal Sparty, Atalantę, Inter.
Czwarty.
Jest goat, zawodnik in action, podanie prostopadłe, ale blisko. Ależ ładny obrót, dośrodkowanie na pole karne, ach, wybita ta piłka, szkoda. Oj, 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 szansa, nie ma. Bramkarz ratuje z opresji.
Ten to graj lepiej!
Gol? Nie ma, ach, blisko było. Patrz, już dobiega do piłki, żeby posłać soczyste dośrodkowanie albo zagranie do tyłu na bezpiecznego, szansa. Podanie sprzed pola karnego, może strzał. Teraz. Ach.
No Hubert by to strzelił.
Jest gol! A to była bramka samobójcza. Trochę niefortunnie.
Bałtyk!
No brawo, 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 ale... I Hubert wchodzi na boisko. Mamy wreszcie Huberta na boisku, także no...
Skrzydło!
Nie mógł się nam ten e, fragment meczu rozpocząć lepiej.
Hubert nie gra na obronie.
Mamy trzy jeden, ale akcja jest już od razu jakaś.
Nie gra na obronie.
Potrącony rywal, jest szansa.
Jo!
Obrona bramkarza. Rożny. Że kolejna bramka ze stałego fragmentu gry. Ach, ależ solidna obrona, jeszcze dobitka. Jeszcze strzał, ależ bramka! Ależ bramka, no to jest... Ej, no to jest, ja muszę powiedzieć, world class.
Yeah!
Oh, let's go, that's class!
Bałtyk! Oh, let's go! That's class!
I mamy ile? cztery jeden już? cztery. cztery jeden. Czy, czyli co? Czyli ta bramka na cztery jeden to była bramka Huberta?
No tak.
Była bramka Huberta. No to ja muszę powiedzieć, zobaczcie jakie plusy.
Wchodzi na boisko, wejście smoka.
I zamiata. I zamiata przeciwników pod, pod dywan.
A ja, a ja za tydzień?
Jak tam Kotwica? Pozdrawiamy fanów Kotwicy, ale dwa zero wygrywa Kotwica, no to wygrywa Bałtyk.
Wow!
Ach, blisko. Wygrywa Bałtyk.
Gra.
W, patrz, pro, proszę pokazać tutaj. O. Wygrywa Bałtyk, wygrywa, Kotwi, wygrywa Kotwica, Olimpia Grudziądz przegrywa. No same korzyści. Same korzyści, same plusy po dzisiejszym dniu. I mamy koniec pierwszej połowy, także cztery do jednego. Niesamowita pierwsza połowa. Kolejny naprawdę bardzo wspaniały mecz młodzików Bałtyku Koszalin.
Kurde.
No jak tam, no wynik wspaniały. Przecież ta piłka coś uciekła. Wynik wspaniały, humor gituwa. Jeszcze tylko zapy- zapytamy się tutaj naszego gołta z piękną zdobytą brameczką na cztery jeden. To teraz ekskluzyw, czyli wywiad Hubert. Ty strzeliłeś tą bramkę na cztery jeden. Genialna była, naprawdę. No będzie odtwarzane. No i, ale naprawdę kolejny wspaniały mecz, to ja jestem pod wrażeniem. <laughs> Świetnie, naprawdę świetny meczycho.
Arwida e, e, w przerwie debiutu.
Słucham?
Arwida.
Arwida debiutu?
Arwid.
A bo to jest debiutant. To witam. Witam.
E,
Witam. Witam debiutanta.
Możesz być. E, możesz udzielić wywiadu.
Eee, cztery jeden, naprawdę bardzo wspaniały, genialny mecz. No i liczymy na dobrą drugą połowę. Liczymy na dobrą drugą połowę. A ja sobie chyba przyś ustawiał.
Jak tu jest po naszej linii. Temu zdjęcia.
A w tym czasie zaczęliśmy już drugą połowę. I czekamy na jeszcze ładniejsze gole.
Szczególnie Hubert.
Ładne podanie na Huberta. Hubert mknie lewą stroną. Hubert. Ach! Łubię go jeden obrońca, ale i tak jest rożny.
I Huberta są
Hubert. Na pozycji jest szansa, gol! pięć jeden. Ładna akcja. Bramkarz próbował przeciąć dośrodkowania, ale piłka wpadła pod nogi rywala. Mamy, mamy pięć jeden. Tymczasem... A Hubert na czystej pozycji strzał! Ależ dobrze podał koledze, ale szkoda, że nic z tego nie wyszło. Ale Hubert dobrze zauważył kolegę z drużyny, tylko szkoda tego wykończenia. Bezpiecznie to wygląda, Ralwi czyści sytuację. Ładnie w sukurs ruszył mu Hubert. Hubert na lewej stronie, szansa, dośrodkowanie. Ach, wybija bramkarz. Ładnie przełożenie na lewą nogę. Jest Hubert na czystej pozycji, ale
A piłka do niego nie trafia, no.
no miał tam piłkarza na plecach. Hubert przejął piłkę po raz kolejny, szansa na lewej skrzydle, okazja. Ale wybicie piłki.
Balony!
Tu nie ma liniowych.
Dobrze!
Dobre podanie to nie było na spalonym obok bramki. Ale mamy róg.
Dobrze!
Ależ ładny strzał, ale obronił.
Arwid, proszę Państwa, Arwid! Dobrze, Arwid!
Ach, ładny. Dużo ładnych bramek jest takie z powietrza na przykład i...
Ja!
Ach. Dobra próba.
Bo Arwid!
Arwid dobrą robotę robi w defensywie. On czyści prawie każdą akcję. O! Hubert! Szukają tej bramki z dystansu naprawdę, ale... Ach. A Orbit ma lepsze przygotowanie motoryczne niż Sadio Mane. A. Ajej! Na Huberta! Ajej, jak blisko było, już prawie wyskoczył.
Biegnie!
Jak go obiegł! Jak go obiegł! Jak mu wyłuskał piłkę, podanie na prawo.
Hubert pali!
Ach, już pięć? Nie no, rzeczywiście. pięć zero. Kurde, aż szkoda, że nie... No tam pięć zero, a tutaj jest pięć jeden, więc wyniki piękne. Jak tam Olimpia Grudziądz?
Jeden, jeden cały czas.
jeden jeden, dobra. I dobre podanie do Huberta. Hubert, akcja, szansa, strz... Ach! Szkoda. Lewa noga słabsza, więc no... Arwitek skasował przed chwilą, aż szkoda, że tego nie nagrałem, tego skasowania. Ach. A! No taki też trzeba czasami tak zrobić, więc... Oj, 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 ale bramkarz pewny. Pewny bramkarz.
Graj, Hubert.
Piękne podanie do Huberta, może teraz. Ach. Wyłuskał mu tę piłkę, gol! Gol, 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 sześć jeden.
Bałtyk!
Podał piłkę Hubert, może nie jego asysta, ale... Ale duży, duży udział w tej akcji.
Bałtyk!
A jak co typowałeś? siedem jeden typowałeś, dobra.
Bałtyk!
No, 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 no. Hubert i Arwid, a.
Jeszcze piłką, piłką!
O, o! Ach, blisko było, a to naprawdę było niezłe. O! Ach! Widziałem ten rykoszet już.
Pyta się, a spyta się trenera, czy będzie coś takiego jak awans.
Awansują, awansują spokojnie. Puchar musi być, kurde.
A spyta się, czy będzie w ogóle coś takiego jak awans.
Nie wiem, na razie nie wiem, jest szansa Hubert przy piłce, ach, podanie.
Jest, jest!
Yeah! Ależ piękna bramka! Co to było za uderzenie? Czekali, czekali właśnie na takiego gola siedem jeden.
Bałtyk!
Ale to była wspaniała bramka i tobie sprawdził się typ. Tobie sprawdził się typ nawet. Coś niesamowitego.
Ale chyba
I jeszcze Hubert. Ścigany przez jednego rywala, nie daje mu. Dobra. Jest gol! Osiem! Ale ładna akcja. Dosłownie coś niesamowitego, jestem w szoku. To jest dosłownie meczyk młodzików, a oni strzelają dosłownie jak natchnieni. Coś niesamowitego. I uwierzycie, że oni mają jedenaście lat. No tak, gol w debiucie to by było coś naprawdę wspaniałego. Ależ gol! Dziewięć! Coż za strzelanina, co za zawodnicy!
Bałtyk!
Co to są za ludzie, no proszę państwa!
Jeszcze jeden! Jeszcze dwa! Jeszcze tyle, ile się da!
Doszedł zawodnik, jest szansa. Może na bramkę na dziesiątą, może dwucyfrowa. Pierwsza na tym kanale Hubert! Hubert! Hubert!
dziesięć do jednego! Coś niesamowitego! Jest dwucyfrowy wynik, dosłownie. No nie wiem, czuję się zaszczycony, że to nagrywam i jestem na tym meczu. To jest dosłownie jak, jak dosłownie ci zawodnicy chyba wiedzieli, że ja nagrywam i dali z siebie dosłownie wszystko.
Wiedziałem, że strzeli!
Wszystko dali z siebie, dosłownie wszystko, wszystko, co, wszystko, co na tym meczu mogło być, to było. Hubert? Hubert! Po hat-tricka! Dobrze odegrał. Ależ ładny, coś niesamowitego, jak on przeszedł zawodnika. Ach. Słupek.
Nie no i...
No. Co ja mogę powiedzieć po tym meczu? Co ja mogę powiedzieć po takim świetnym, wspaniałym meczu?
Możesz powiedzieć Sy!
Chyba to powiem. Si! <laughs> Tak może zrobić. Coś niesamowitego. Ja chyba pójdę po swój rower jeszcze i dopiero będzie.
Bo jakiś sparring będzie.
No także po meczu wypadałoby się jakoś pożegnać, także byłem ja
I Gepard.
I Rakos.
i Gepard, i Rakoś, i był jeszcze Hubert, który zaraz wyjdzie, więc to tyle. Do widzenia.